Witamy Was po przerwie. Tym razem naszym gościem jest Mateusz Jasiński, trener biegania i pasjonat.
Pasjonat?
Dzień dobry, cześć.
Pasjonat. <laughs> Pasjonat czego?
Pasjonat biegania.
E, Mateuszu, skąd twoja pasja się wzięła?
Mm, Moja pasja...
Dlaczego na przykład nie boksujesz? Albo nie ćwiczysz karate?
No przede wszystkim nie ma warunków fizycznych, żeby boksować. A moja pasja się wzięła z tego, że zacząłem kilka lat temu trenować wyczynowo lekkoatletykę. No i tak z czasem ta pasja zaczęła się rozwijać, że od trzech lat aktywnie biegam i popularyzuję tą aktywność fizyczną wśród znajomych, czy też ludzi, którzy chcą dopiero zacząć biegać.
Wiem, że wcześniej chorowałeś, między innymi na astmę i podobno pod wpływem ciężkiego treningu i tego, że zacząłeś biegać, się z niej wyleczyłeś.
E, Być może nie pod wpływem ciężkiego treningu, natomiast na pewno ten trening przyniósł mi wiele korzyści zdrowotnych. Między innymi teraz dlatego e, mogę się cieszyć zdrowiem i tym, że no to, co kiedyś e, sprawiło mi ogromne problemy, czyli mm, oddech i e, różnego rodzaju problemy zdrowotne, teraz praktycznie nie istnieją. A, no i trenuję na dość wysokim poziomie i nie pamiętam już o tych problemach, które niegdyś były w przeszłości.
Na twojej stronie zobaczyłam piękne hasło, że to jest sposób, tak, na życie, bieganie, styl życia.
Tak, że to jest styl życia i, i sposób na ciekawe przeżycie życia.
E, powiedz, teraz idzie wiosna. Ty jesteś ekspertem. Jesteś człowiekiem, który kiedy nawet idzie, to biegnie. Więc e, dokładnie.
Jak Forrest Gump.
E, więc powiedz, e, jeżeli ktoś by chciał zacząć biegać na wiosnę, to od czego ma zacząć? Od butów, ładnego dresiku, czy...
Przede wszystkim powinien zacząć od tego, żeby nabrać podstawowej wiedzy na temat biegania i żeby ustrzec się przed podstawowymi błędami, które są popełniane przez początkujących biegaczy. Na pewno sprzęt ma tutaj duże znaczenie, bo to, jak będziemy się czuć w sprzęcie, który biegamy, mam tutaj na myśli głównie buty, no będzie świadczyć później o komforcie treningu, który wykonujemy. No natomiast według mnie elementarnym i no podstawowym mm, czynnikiem, który powinien zadecydować o tym, jeżeli zaczynamy biegać, powinno być zgłębienie podstawowej wiedzy na temat biegania, przeczytanie kilka artykułów na ten temat, bądź też skorzystanie z fachowej literatury. No to nie powinno nam zabrać więcej niż godzinę do dwóch.
na samym początku, a w przyszłości może nas uchronić przez, przed wieloma poważnymi konsekwencjami.
Przepraszam, Martuniu, bo muszę zadać kolejne pytanie, tak w temacie. W internecie można napisać wszystko, tak?
Mhm.
Ja czasami przygotowując się do, do czegoś, napotykam na czterdzieści różnych informacji na ten sam temat. Ty jako specjalista, co mógłbyś nam poradzić amatorom i laikom, żebyśmy sobie nie pouszkadzali czegoś i żebyśmy się nie zniechęcili, tak? Bo to najważniejsze.
No, na początku bardzo łatwo jest przedobrzyć, dlatego ważne jest to, żeby e, dać sobie dużo czasu na to, żeby przyzwyczaić swój organizm do wysiłku, jakim jest bieganie. Tutaj bym przede wszystkim polecał na początku postawienie na nie tylko bieganie, ale też trening uzupełniający, którym może być na przykład pływanie, jazda na rowerze, joga e, i ogólnie zwany trening ogólnorozwojowy, e, który polega na tym, że całościowo wzmacniamy każdą partię mięśniową naszego ciała i dbamy o regenerację po treningu. Skupiamy się też na tym, żeby po treningu dbać o takie rzeczy jak na przykład rozciąganie mięśni, e, czy też poprzedzenie treningu rozgrzewką i zakończenie treningu schłodzeniem, czyli przygotowaniem organizmu do tego, że zakończyliśmy trening i, i powoli już będziemy przechodzić w stan spoczynku.
Agnieszka zapytała cię, czy jesteśmy przygotowani, znaczy jak przygotować się do tego, żeby zacząć biegać, a ja pytam, czy Warszawa jest przygotowana do tego, żeby móc biegać. Pytam o ścieżki specjalne.
E, Warszawa jak najbardziej jest przygotowana do tego, żeby biegać. Oczywiście mm, niektóre dzielnice są bardziej do tego przystosowane, niektóre mniej. Natomiast jeżeli chcemy zacząć biegać i zależy nam na tym, żeby biegać regularnie, na pewno znajdziemy miejsce do biegania. W Warszawie jest mnóstwo przepięknych parków i terenów przygotowanych do biegania. No i Warszawa też powoli zaczyna wychodzić z inicjatywą do biegaczy. I tym pierwszym krokiem było stworzenie na przykład ścieżek biegowych w Wabrze, które nie dość, że są położone w bardzo malowniczym miejscu, to jeszcze są świetnie zagospodarowane, dlatego że co kilometr mamy oznaczoną trasę i biegacze też na samym początku trasy mogą się dowiedzieć, po jakim terenie będą biegać, jaki jest profil trasy i co po, co, co po drodze zobaczą. Z tego co wiem, teraz Urząd Dzielnicy Ursynów e, wprowadza projekt stworzenia ścieżek dla biegaczy właśnie w tamtych okolicach. Także jak najbardziej tereny do biegania w Warszawie są i nie ma z tym najmniejszego problemu.
Czyli dla chcącego nic trudnego.
Trudnego, dokładnie.
Oczywiście.
Nie będzie wy, wymówek. Co z bieganiem po twardym terenie? Na przykład załóżmy, że nie mamy dostępu do lasku, łąki yy, i musimy biegać naokoło domu. Gdzieś. Słyszałam, że jest to niezbyt dobre, tak? Na początek.
Znaczy na pewno bieganie dookoła domu będzie nudne i monotonne, natomiast jeśli chodzi o sam wpływ biegania po twardym terenie, jest on trochę demonizowany i uważam, że Dobre buty plus, tak jak powiedziałem wcześniej, trening ogólnorozwojowy i niezapominanie o takich aspektach treningu jak rozciąganie pozwoli nam uchronić się przed kontuzjami czy też przeciążeniami. Trzeba też wziąć pod uwagę, że organizm ma bardzo dobre właściwości adaptacyjne i biegając po twardym terenie, na początku może to nam sprawiać problemy, natomiast po pewnym okresie regularnych treningów nasze mięśnie przyzwyczają się do tego rodzaju wysiłku wykonywanego po tym rodzaju nawierzchni i bieganie nie będzie dla nas stanowiło żadnego problemu, czy też nie będzie doprowadzać do tych nieprzyjemnych konsekwencji.
Uśmiecham się, bo jak słucham Mateusza, to on używa tak fantastycznego języka, że od razu czuję się, jakbym sama biegła.
Dokładnie, a nieważne po, po jakim terenie biegamy, czy biegamy po twardym, miękkim, no, nieważne, po lesie, po ulicy, na pewno musimy liczyć się z tym, że na naszych stopach zaczną pojawiać się odciski, kaszaki. Jak sobie z tym radzić?
Ja, ludzie są przy jedzeniu.
E...
<laughs>
<laughs> To znaczy, to już jest problem, który tak naprawdę dotyczy biegaczy, którzy przygotowują się do wyczynowych zawodów, którymi może być na przykład maraton. No i te wszystkie problemy, które są związane z, ze stopami, pojawiają się w trakcie dużych obciążeń, czy też biegania dużej liczby kilometrów w kontekście tygodnia. Natomiast bardzo łatwo można się ustrzec temu i dbać o te stopy, chociażby poprzez regularne odwiedzanie gabinetów podologicznych, które w, za granicą naszego kraju są już standardem, tak jak już chociażby, nie wiem, chodzenie na masaże potreningowe, to tam podologia, czyli dbałość o stopy, no jest niemalże, no jest niemal takim elementem jak chodzenie do dentysty.
Tak sobie myślę, czy e, co z kolanami? Czy każdy może biegać? Na przykład jeżeli załóżmy kogoś bolą kolana, ma z nimi problem, czy powinien biegać?
Mhm. E, Bóle kolan biorą się zazwyczaj od tego, że na samym początku biegania aplikujemy swojemu organizmowi zbyt duże obciążenia, trenujemy za ciężko, za intensywnie i nie przeznaczamy odpowiedniego czasu regeneracji pomiędzy poszczególnymi jednostkami trening- treningowymi. No, z bólami kolan borykają się zazwyczaj osoby, które biegają dlatego, żeby zrzucić kilka zbędnych kilogramów. To są osoby z nadwagą. Dlatego, żeby od takich problemów uciec na początku, należy przede wszystkim wybrać dobre obuwie i pamiętać o tym, żeby nie zapominać o, o tym, co mówiłem wcześniej. Będę to wielokrotnie powtarzać, bo uważam, że to jest podstawa w treningu początkującego biegacza. Mianowicie to jest trening ogólnorozwojowy i wzmacnianie e, mięśni w obrębie stawu kolanowego i dbałość o regenerację, a tą regeneracją jest chociażby rozciąganie mięśni po treningu, czy też korzystanie z podstawowych zabiegów e, regeneracyjnych. Może to być na przykład naprzemienny prysznic wykonywany po treningu, zimna, ciepła woda albo chodzenie na basen raz w tygodniu.
Wiele osób na pewno biega, ponieważ chce zrzucić kilka zbędnych e, kilogramów. Kiedy nasz organizm zaczyna spalać tkankę tłuszczową? I jak trenować, żeby te, tych kilogramów się pozbyć?
Książkowo się mówi o tym, że organizm zaczyna spalać tkankę tłuszczową po trzydziestu minutach od momentu rozpoczęcia wysiłku. Natomiast fizjologicznie to jest tak, że organizm już w pierwszych minutach e, od czasu trwania wysiłku zaczyna pozyskiwać energię z przemian tłuszczowych, z tym, że dopiero po mniej więcej pół godzinie te mm, proporcje się odwracają, to znaczy organizm korzysta w większej liczbie z zasobów tłuszczowych niż węglowodanowych. Natomiast ja bym mm, nie zastanawiał się za mocno nad tym, po ilu minutach zaczynamy palić tkankę tłuszczową, dlatego że trenując regularnie i zmieniając trochę swój sposób żywienia, gwarantuję, że po okresie miesiąca bądź dwóch e, każdy jest w stanie zrzucić kilka zbędnych kilogramów, pod warunkiem, że będzie, tak jak powiedziałem wcześniej, stosować się do e, podstawowych zaleceń e, żywieniowych i trenować regularnie. Tutaj kluczem do zrzucenia kilogramów jest przede wszystkim systematyczność i niezniechęcanie się na początku spalonych.
Dobrze, yy, tak.
Zeszliśmy?